Do salwy honorowej! Siema! Ładuj! Salwą! Marsz! Salwą! Marsz! Salwą! Marsz!
Obchody 75. rocznicy zbrodni dokonanej przez hitlerowców na przedstawicielach polskiej inteligencji Stanisławowa miały w tym roku oficjalny charakter. Uroczystości uświetniła swoją obecnością asysta honorowa batalionu reprezentacyjnego Wojska Polskiego oraz orkiestra wojskowa. W uroczystościach wzięli udział przedstawiciele władz państwowych Polski i Ukrainy, rodziny zamordowanych ofiar z Krakowa, Opola, Wrocławia, Gliwic, Tarnowa, licznie przybyli Polacy z Lwowa i Stanisławowa, harcerze i młodzież. Mszę święte żałobną w intencji zamordowanej inteligencji stanisławowskiej odprawili byli proboszczowie ksiądz Kazimierz Halimurka i ksiądz Bazyli Pawełko oraz ksiądz Władysław Iwaszczak, obecny proboszcz parafii Chrystusa Króla w Stanisławowie. Według różnych źródeł w 1941 roku w Stanisławowie hitlerowcy zamordowali około 300 przedstawicieli inteligencji polskiej i członków ich rodzin. Ciała wywożono do Czarnego Lasu i zrzucano do wykopanych dołów.
Gdzie ci ludzie, gdzie mój ojciec został pochowany, w którym miejscu, co przeżywał, co się działo, tego nie wiem. Jak czytam te wspomnienia Karoliny Lanckorońskiej, to właściwie skóra mi cierpnie, przecież to było coś makabrycznego, co ci ludzie przeszli. Przecież w tym więzieniu na Bilińskiego ludzie umierali z głodu. Z głodu. Oni byli po prostu zagłodzeni, a potem ich rozstrzeliwano.
Po wojnie w okresie radzieckim informacja o dokonanym mordzie była utajniona. Dopiero po rozpadzie Związku Radzieckiego polska społeczność Stanisławowa zainicjowała badanie pochówków w Czarnym Lesie. Obecnie jest 17 uporządkowanych mogił w miejscach, gdzie zostały odnalezione szczątki.
Z Lwowa, którzy przyjechali dzisiaj na tą uroczystość.
Od kilkudziesięciu lat tym miejscem opiekują się głównie członkowie Towarzystwa Kultury Polskiej Przyjaźń.
Członkowie towarzystwa pracowali bardzo aktywnie na tym cmentarzu. Ciężka była praca, ręcznie wybierali wody z dołu śmierci po 800 wiader. Też przekładali kosteczki, znachodzili różne, różne rzeczy. Jednego razu w dole śmierci my znaleźli kobiecą torebkę, to była młoda nauczycielka. Dokumenty nie mogli odczytać. No, wiedzieli, że w każdym dole śmierci bardzo dużo ofiar.
W 2011 roku przy wsparciu Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa w Czarnym Lesie odsłonięto krzyż upamiętniający pomordowanych Polaków.
Dziękujemy młodzieży i harcerzom. A harcerki bardzo pięknie dzisiaj. Naszym obowiązkiem jest odnajdywanie tych miejsc, zapewnianie godnego miejsca spoczynku i żołnierzom, i cywilnym ofiarom z rąk Agresorów, zaborców, okupantów. Bo przecież jeżeli zapomnę o nich, Ty Boże na niebie, zapomnij o mnie. Jak możemy przeczytać tutaj na tablicy u stóp krzyża pomnika w Czarnym Lesie.
To dzisiejsze spotkanie świadczy o tym, że historia Polski to również ci ludzie tu pomordowani. Dlatego też chciałem serdecznie podziękować wszystkim Polakom mieszkającym na tym terenie za ich wysiłek, za ich trud, a przede wszystkim Towarzystwo Kultury Przyjaźń, która doprowadziła kilkadziesiąt nawet lat temu do tego, że to miejsce możemy się spotkać i upamiętniać.
Na zakończenie przedstawiciele delegacji złożyli wieńce i zapalili znicze przy pomniku, gdzie na kamiennych tablicach są wymienione nazwiska pomordowanych Polaków.
Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie, pan Wiesław Mazur. Wieniec od Towarzystwa Kultury Polskiej Przyjaźń składa Witalij Czaszczyn. Wieniec od
Następnego dnia, 7 sierpnia, delegacje również złożyły wieńce i zapalono znicze przy pomniku Legionistów Polskich na dawnym cmentarzu sapieżyńskim, obecnie Park Pamięci w Iwano-Frankiwsku. Natomiast w siedzibie Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego została otwarta wystawa fotograficzna Las, w którym nie śpiewa ptak, przedstawiająca zdjęcia prac wykonywanych przez Towarzystwo Kultury Polskiej Przyjaźń w Czarnym Lesie od 1993 roku po dzień dzisiejszy. W sali głównej centrum członkowie rodzin ofiar opowiadali o swoich wspomnieniach z przedwojennego Stanisławowa i podziękowali tym wszystkim osobom, którzy opiekowali się i nadal opiekują się cmentarzem w Czarnym Lesie.
Oprawcy uważali, że to zarośnie trawą i pójdzie w niepamięć. A my po prostu jesteśmy pokoleniem, które otrzymało tą pamięć w testamencie. I musimy ją przekazać znowu naszym najbliższym. A jeżeli nie najbliższym, to przynajmniej młodzieży, z którą mamy kontakt.